Witajcie w kolejnym odcinku o podsumowaniu małych inwestycji. Zapraszam do oglądania. Numer jeden. Zmiana nazwy zespołu przystankowego na Targówku. Zespół przystankowy na Targowskiej Utracie o nazwie Utrata Urząd Celny kilka tygodni temu zmienił nazwę na Utrata Magazyny. Numer dwa. Umycie chodników po zakończeniu budowy trasy tramwajowej na Kasprzaka. Ostatnio przy rondzie Tybetu mogliśmy zobaczyć ludzi, którzy ze specjalnymi mijkami sprzątali ulicę Kasprzaka po budowie trasy tramwajowej. Numer trzy. Wymiana gąbek w pociągach kolei mazowieckich. Mazowiecki przewoźnik kolejowy w pociągach typu Elf w ostatnim czasie miał wymienić gąbki w zużytych siedzeniach w niektórych pojazdach wcześniej wspomnianej serii. Numer cztery. Wymiana sieci trakcyjnej tramwajowej. W ostatnim czasie tramwaje warszawskie w niektórych miejscach w Warszawie wymieniły sieć trakcyjną na nową. Zrobiono tak, ponieważ sieć się również ściera i trzeba ją czasem wymienić. Numer pięć. Nowa jezdnia na węźle Lubelska. Główna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad w ostatnim czasie dobudowała nową jezdnię na jednym ze zjazdów na węźle Lubelska w celu eliminacji korków na zjeździe z węzła. Numer sześć. Prywatny inwestor wyremontował nawierzchnię w ulicy Trzech Lotniczek Polskich i na skrzyżowaniu tej ulicy z ulicą Marynin. Inwestor poczynił tak w związku z chęcią zapewnienia dobrego dojazdu do swojej inwestycji. Numer siedem. Przy ulicy Cynamonowej w Warszawie otwarto nowy plac sportowy. Dzięki temu lokalni mieszkańcy będą mogli uprawiać sporty w okolicy domy. Numer osiem. Nowe naklejki. Ponieważ rowery są coraz częściej przewożone komunikacją miejską, to Z T M zaczął naklejać naklejki nad miejscami do przewozu rowerów, gdzie są wypisane wszystkie zasady przewozu rowerów danym pojazdem. Oczywiście naklejki tego typu są tylko w niektórych pojazdach. Numer dziewięć. Nazwano rondo przy pętli metro Młociny. Rondo to mimo tego, że ma około piętnaście lat, dopiero teraz zyskało nazwę. Nazwa to Rondo Grafen. Numer dziesięć. Obszywanie wiat. W celach ozdobnych wiaty przy kilku przystankach zostały obszyte wełną. Numer jedenaście. Przycinanie zieleni. Jako że mamy lato, to zieleń się rozrasta, blokuje chodniki i psuje estetykę miasta. W związku z tym Zarząd Zieleni Miejskiej zabrał się za przycięcie całej przeszkadzającej zieleni.
Numer dwanaście. Nowa nazwa jednego ze skwerów. Jeden z dotychczasowych beznazwowych skwerów w Śródmieściu uzyskał imię Placu Młynarskiego. Numer trzynaście. Remont krakowskiego Przedmieścia. Ulica ta jest wyłożona starą kostką, która z tego co wiem jest pod ochroną konserwatora zabytków. Zarząd Dróg Miejskich zwyczajnie przeprowadził przy niej prace utrzymaniowe. Numer czternaście. Wymiana torów na Bródno. W związku z budową nowej zajezdni na Annopolu trzeba było wyremontować jedyną trasę tramwajową, jaka prowadzi do tej zajezdni. Remont objął odcinek Rondo Żaba Annopol. Numer piętnaście. Remont w torowisku na Filtrowej. Na Filtrowej nie wymieniono torów, a dobudowano odpływy wodne oraz inne brakujące elementy infrastruktury. Numer szesnaście. Wymiana Warszawskiego Klubu Miłośników z M P K Kraków na Tabor. Kraków dał Warszawie Duwaga, a Warszawski Klub Miłośników Komunikacji Miejskiej Krakowianom za to oddał jedną parówkę. Numer siedemnaście. Prace torowe na Marynarskiej. Przez kilka dni przed pierwszym lipca trwały prace utrzymaniowe na trasie tramwajowej na Marynarskiej. Jednak nie znalazłem informacji, na czym polegały prace. Numer dziewiętnaście. Tramwajarze kończą przebudowę ciepłociągu. Wyremontowano ciepłociąg na skrzyżowaniu Alei Sikorskiego i Witosa z ulicą Jana trzeciego Sobieskiego. Numer dwadzieścia. Zrobiono nowy przejazd rowerowy. Na skrzyżowaniu Wału Miedzeszyńskiego i ulicy Fieldorfa dorobiono jeden przejazd rowerowy. Numer dwadzieścia jeden. Naprawa nasypów ulicy Żołnierskiej. W ostatnich dniach Z D M naprawił nasypy ulicy Żołnierskiej. Numer dwadzieścia dwa. Remont na Marokańskiej. Z D M naprawił nawierzchnię tej właśnie ulicy. Prace polegały na wymianie asfaltu. Numer dwadzieścia trzy. Więcej przestrzeni dla pieszych na placu Zbawiciela. Z D M wydzielił część dla ogrodów pod restauracjami i do spacerów dla pieszych. Numer dwadzieścia cztery. Remont ulicy Pawiej. Podobnie jak na Marokańskiej wymieniono nawierzchnię na całej długości ulicy. Numer dwadzieścia pięć. Ulica Panamska. Na prośbę ambasadora nadano nazwę jednej z ulic bez nazwy. Ulica nazywa się Panamska. Numer dwadzieścia sześć. Nowe wejście do Parku Akcji Burza. Kilka dni temu oddano odbetonowany i zazieleniony plac wejściowy do Parku Akcji Burza od strony przystanku Budexpo. To na tyle. Dzięki za uwagę.